Szanowny Panie Pośle, Pani Starosto, Państwo Radni, mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego, parafianie, a przede wszystkim członkowie rodzin pomordowanych. Narody i lokalne społeczności łączą chwile radości, wspólne sukcesy, tożsamość historyczna, ale i przykre doświadczenia. Także one, mimo towarzyszącego cierpienia oraz smutku, mają swoją rolę w naszym skomplikowanym świecie. Uczą ludzkość, by nie popełniać podobnych błędów. Pokazują również nam siłę nienawiści, która potrzebuje tylko jednej iskry, by zapłonąć w całej swojej okazałości i brutalności. Musimy o tym pamiętać, bo jak pokazuje teraźniejszość, mimo rozwoju cywilizacji, człowiek nadal ulega prymitywnym, negatywnym emocjom względem bliźnich. Nie przestają szokować nas kolejne obrazy z obecnego konfliktu za naszą wschodnią granicą. W ciągu jednego dnia mieszkańcy Ukrainy musieli przyzwyczaić się do nowej codzienności, ciągłej walki o życie. Ich los i spokojny byt odwrócił się nagle o 180 stopni. Będąc świadkami tych okropności, możemy zrozumieć strach naszych przodków podczas ostatniego globalnego konfliktu i czasów okupowanej Polski. To wtedy, 30 września 1942 roku na miejskim rynku Ostrowca Świętokrzyskiego stracono 29 osób w publicznej egzekucji. Można jednak śmiało powiedzieć, że zginęło wtedy 30 naszych rodaków. Farmaceuta Henryk Widmański nie przeżył tortur podczas śledztwa poprzedzającego tragedię. Najmłodszą ofiarą egzekucji był 19-letni harcerz Szarych Szeregów Tadeusz Gryglewicz. W jednej chwili nasze miasto straciło cząstkę siebie, nauczycieli, wojskowych, kupców, przedsiębiorców czy też urzędników. Rodziny natomiast utraciły kochających mężów, ojców, synów i żywicieli.
Po wszystkim ciała złożono w zbiorowej mogile poza murami cmentarza na ulicy Denkowskiej. Gdy w 1944 roku widmo klęski armii niemieckiej było coraz bliżej, wtłoczono do miejsca pochówku żrące substancje, by zniszczyć ślady tego podłego czynu. Los ofiar zapisany został jednak na trwałym, trwałym materiale pamięci naszej małej ojczyzny i pomniku na ostrowieckim rynku. Pomniku, którego powstania rodziny ofiar doczekały się dopiero w 50. rocznicę egzekucji, to jest 30 września 1992 roku. Jego symbolika ma dużą moc. Łączy nas mimo odmiennych przekonań we wspólnej zadumie nad kruchością ludzkiego życia i brutalnością historii, która głęboko zakorzeniła się w naszej pamięci. Będąc blisko tego monumentu, warto przypomnieć, że ciąży na nas wielka odpowiedzialność. Od tego, jak zinterpretujemy przeszłość, zależy nasza przyszłość. Pamiętajmy przy tym, że dzieci, wnukowie, prawnukowie nie są winni zbrodni swoich ojców i dziadków, a pamięć historyczna uchroni naszą przyszłość przed podobnymi tragediami. Szukajmy więc w historii nauczycielki, dopatrujmy się w niej powodów do jednoczenia się. W 80. rocznicę egzekucji na ostrowieckim rynku składam hołd jej ofiarom oraz ich rodzinom. Państwa obecność tutaj to piękny dowód miłości i pamięci wobec krewnych, po których pozostały tylko czułe wspomnienia. Dziękuję.
Czcigodne rodziny ofiar tej straszliwej zbrodni sprzed 80 lat, czcigodni księża, szanowni państwo samorządowcy na czele z panem prezydentem, z panią starostą, panie dyrektorze biura senatorskiego, wielce szanowni mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego. Bardzo trudno wypowiadać słowa w taki dzień, bo przecież być może wszelkie słowa są tu dziś zbędne. Słowa mają ogromną moc. Słowa mogą przynosić ból, mogą ranić, mogą wręcz zabijać, ale słowa także mogą przywracać pamięć, mogą wyrażać szacunek I właśnie takie słowa tutaj dzisiaj padają. Takie słowa padły podczas kazania, takie słowa padły podczas wystąpienia pana prezydenta. I takich słów nigdy dosyć. Dzisiaj, kilka godzin temu, brałem udział w pięknej uroczystości w Kunowie. Tam świętowali jubilaci, ci, którzy 50-60 lat temu powiedzieli sobie sakramentalne tak. Kiedy patrzyłem na ich radość, kiedy patrzyłem na radość ich rodzin, na radość wnuków, prawnuków, wiedząc, że będę dzisiaj tutaj, pomyślałem sobie, że te wydarzenia sprzed 80 lat sprawiły, iż rodzinom tych ofiar odebrano szansę na to, żeby cieszyły się takim jubileuszem, żeby cieszyli się swoimi żonami, swoimi dziećmi, żeby byli radością dla swoich rodziców. I ten wymiar tej zbrodni jest bardzo tragiczny. Ten wymiar podkreślali także wymienieni przeze mnie wcześniej ksiądz dziekan i pan prezydent. Ale drugi wymiar tej zbrodni jest równie tragiczny. 1 września tego roku opublikowany został raport o polskich stratach w czasie II wojny światowej. I tam wśród wielu wymiarów tych strat mówi się właśnie o tym, ilu Polska straciła swoich synów i swoich córek. Jakie ogromne straty ludzkie poniosła i jakie to niosło konsekwencje w czasie wojny, ale niesie i do dnia dzisiejszego. Bo przecież wśród tych, którzy ginęli tutaj w Ostrowcu, byli urzędnicy, inżynierowie, ale byli także tacy, którym jeszcze życie Nie pozwoliło realizować swoich pasji, swoich marzeń, swoich zamierzeń. Gdzie bylibyśmy dzisiaj, gdyby nie ta zbrodnia na ostrowieckim rynku, zbrodnia na Okólnej i w wielu innych miejscach w Ostrowcu Świętokrzyskim, zbrodnia w Piaśnicy, zbrodnia w Katyniu, bo przecież mordował także drugi okupant, drugi agresor. Gdzie bylibyśmy? O wiele bardziej bylibyśmy zamożni, ilu mielibyśmy noblistów być może, ilu mielibyśmy więcej lekarzy, nauczycieli. I to jest ten drugi tragiczny wymiar dla Ostrowca i dla Polski, o którym także pan prezydent wspominał. Szanowni Państwo, ciężko wypowiadać te słowa tutaj, w tym miejscu, ale trzeba te słowa wypowiadać. I dziękuję bardzo księdzu, który mówił prawdę o tych tragicznych dniach. Dziękuję panu prezydentowi, dziękuję władzom samorządowym za to, że od tylu lat wspierają rodziny w organizowaniu tych uroczystości, które mają upamiętniać te ofiary, te tragiczne ofiary, tych niewinnych ludzi, którzy oddali życie za to, że byli Polakami, że byli patriotami, że byli elitą tego miasta. Dla nas oni byli niewinni i są niewinni. Ale kiedyś czytałem w którejś z książek, że kiedy po wojnie niemieckiemu zbrodniarzowi zarzucano, że mordował niewinnych ludzi, kobiety, dzieci, żachnął się i powiedział: jak to niewinnych? Oni byli Polakami. I my musimy o tym pamiętać. Przebaczenie, wybaczenie jest czymś dla nas, chrześcijan, naturalnym. Ale wybaczyć można tylko wtedy, kiedy ten drugi, który czyni zło, uderzy się w piersi, przeprosi i zadośćuczyni tego wszystkiego, co czynił. My do tej pory tego zadośćuczynienia nie doznaliśmy jako naród i nie doznały te miliony bliskich ofiar II wojny światowej. I o tym też musimy pamiętać, o tym też nie możemy zapomnieć. To jest nasz obowiązek wobec tych wszystkich młodych ludzi, którzy tutaj są z nami i też dziękuję wam, że jesteście i tym wszystkim dziękuję, którzy was tutaj przyprowadzili, bo to jest nasz obowiązek, obowiązek wobec następnych pokoleń. Chyląc dziś czoła przed tymi ofiarami, Włączam się razem z Państwem do tego, aby oddać im cześć, bo oni na tą cześć zasługują. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy obywatele Ostrowca Świętokrzyskiego. Od wielu już lat stało się tradycją, że na zakończenie uroczystości przemawiam do Państwa w imieniu nielicznego już grona członków rodzin zamordowanych 30 września 1942 roku mieszkańców naszego miasta. Tak czynię i w tym szczególnym roku. Dziś bowiem mija 80 lat od chwili, kiedy to niemiecki okupant dokonał w sercu miasta, na rynku, bezprzykładnej zbrodni na 30 jego mieszkańcach, którzy stanowili jego patriotyczną, intelektualną i finansową elitę. Elitę, bo były to znaczące w społeczności miasta osoby. Ten wstrząsający, barbarzyński akt, jakiego dopuścili się niemieccy oprawcy, który miał na celu steroryzowanie społeczeństwa, upokorzenie jego godności i odebranie mu woli walki, na trwałe zapisał się w kartach historii naszego miasta. W historii, w której jest wiele pięknych dat i wybitnych postaci, które budowały nasze miasto, ale i w której są także karty smutne i tragiczne, a jedną z nich jest właśnie 30 września 1942 roku, kiedy to swoje życie za wolność przyszłych pokoleń oddało 30 wybitnych jego obywateli. Dlatego właśnie każdego 30 września spotykamy się po to, aby przypomnieć mieszkańcom o tym smutnym wydarzeniu i o tragicznej okupacyjnej historii miasta. Czynimy to dlatego, że wydarzenia z 30 września 1942 roku są zawsze w naszej pamięci. A ta pamięć jest niezwykle ważna, bo buduje naszą narodową dumę i tożsamość i dzięki niej wiemy, co znaczy być Polakiem. Możemy lepiej zrozumieć, kim jesteśmy teraz. Pamięć tworzy historię, a historia to patriotyzm przejawiający się szacunkiem do niej i do tradycji ojczystego kraju. Czym więc dla nas Polaków jest patriotyzm? Patriotyzm jest to postawa społeczno-polityczna, postawa szacunku, umiłowania i oddania własnej ojczyźnie oraz chęć ponoszenia za nią ofiar. To pełna gotowość do jej obrony w każdej chwili. My dzisiaj będziemy w miejscu, gdzie 30 września 1942 roku niemiecki okupant dokonał ohydnego mordu na 29 patriotach. 30 zakatowano przed egzekucją w trakcie przesłuchań. Wybitnych mieszkańcach naszego miasta, którzy stanowili jego elitę.
Byli patriotami, bo na ołtarzu ojczyzny złożyli dla niej to, co mieli najcenniejsze – swoje życie. Byli patriotami, bo idąc na śmierć, zachowywali się z godnością i odwagą. Byli młodzi, dzielni, szlachetni, kochali swoją ojczyznę. Zawiśli na szubienicy jeden obok drugiego, na oczach całego miasta, na oczach swoich rodzin, żon, dzieci, sąsiadów, kolegów ze szkoły. Ostrowiec utracił wówczas kwiat społeczeństwa, ludzi wybitnych, mądrych, odważnych, patriotów. Nie bali się śmierci, nie załamali się mimo stosowanych przez gestapowców okrutnych tortur w trakcie przesłuchań. Każdy z nich, idąc na szubienicę, żegnał pozostałych słowami: do widzenia panom. Znamienna była postawa i zachowanie pierwszego skazanego mieszkańca naszego miasta, majora Wojska Polskiego Leona Braziulewicza, który przed wykonaniem na nim wyroku powiedział, co myśli o wysługiwaniu się przez Niemców Żydami z miejscowego getta zaangażowanych do wieszania skazanych, a na koniec dodał: za dzisiejsze widowisko niech wam Pan Bóg zapłaci. Odwaga i męstwo, jaką wykazali się skazańcy w trakcie egzekucji, były niewątpliwie przejawem ich głębokiego patriotyzmu i dlatego należy im jako patriotom oddawać hołd i szacunek, co czynimy każdego 30 września, obchodząc kolejne rocznice tego tragicznego wydarzenia. Patriotyzm jest piękną wartością, którą nie każdy posiada i którą nie każdy może pojąć. Na przestrzeni wieków można było zaobserwować przeróżne formy patriotyzmu. Szczególnie widoczna była taka postawa w czasach trudnych dla naszego narodu, a takimi były lata II wojny światowej i związana z nią okupacja. W tych trudnych i ciężkich chwilach dla naszej ojczyzny patriotyzm wiązał się z bezgranicznym oddaniem sprawie polskiej, poświęceniem zdrowia, a nieraz wręcz życia, z odwagą, męstwem i bohaterstwem. Zamordowani 30 września 1942 roku przez niemieckiego okupanta mieszkańcy naszego miasta posiadali te wartości, które cechują patriotów. Obecnie, kiedy Polska cieszy się suwerennością i niepodległością, taki patriotyzm stracił rację bytu. Ustąpił miejsca nowym formom uzewnętrznienia swojej postawy umiłowania ojczyzny. Żyjąc w państwie wolnym i niepodległym, ludzie nie muszą przelewać za nią krew, co nie oznacza, że patriotyzm zupełnie stracił swoją wartość i znaczenie. Jest ważny, chociażby w procesie kształcenia młodzieży, którą chcemy przecież wychować na patriotów, ludzi rozumiejących to, że ojczyzna, ta duża, ale także ta mała, lokalna, winna być dobrem najwyższym.
Patriotyzm to wielka wartość duchowa, która sprawia, że czujemy się dumni z własnego kraju, miasta, wsi, osiedla. Dzisiejszy patriotyzm objawia się szacunkiem do historii, godła, hymnu, języka polskiego. Przejawem patriotyzmu jest także szanowanie polskiej kultury i tradycji. Jeśli chcemy zostać patriotami, powinniśmy wszystkie te wartości kultywować, traktować niemal jak religię. Nasza coroczna obecność na uroczystościach związanych z tym tragicznym wydarzeniem, jaki miał tu miejsce 30 września 1942 roku, jest niewątpliwie przejawem naszego patriotyzmu. Ale patriotyzm nie musi być na pokaz i od święta. Patriotyzm oznacza także postawę prospołeczną, przejawiającą się w pracy na rzecz rozwoju swojej społeczności lokalnej, udziale w różnego rodzaju przedsięwzięciach o charakterze kulturalnym, politycznym, gospodarczym i społecznym, świadomą postawą obywatelską, ochroną własnego dziedzictwa kulturowego. Taka właśnie postawa będzie świadectwem naszego patriotyzmu. Dzisiaj, 30 września, będziemy w miejscu, gdzie niemieccy oprawcy 80 lat temu dopuścili się zbrodni na 30 mieszkańcach naszego miasta, patriotach. Złożymy należny im hołd i szacunek, bo czujemy się patriotami i to jest nasz patriotyczny obowiązek. A 80. już rocznica tego tragicznego wydarzenia uświadamia nam, że to na naszych barkach spoczywa odpowiedzialność za współczesną historię, przyszłość oraz wychowanie młodych Polaków w duchu patriotyzmu i przekazanie im najlepszych jej wzorców. Tym bardziej, że tuż za naszymi granicami, na bratniej Ukrainie, toczy się okrutna wojna, gdzie w bestialski sposób mordowani są niewinni ludzie przez rosyjskiego agresora, a dumnie dzielny naród ukraiński stanął w obronie swojej suwerenności i integralności. Ich postawa, odwaga, męstwo i bohaterstwo, jakim wykazują się w walce z najeźdźcą, gotowość poświęcenia zdrowia, a nawet życia dla ratowania ojczyzny, jest świadectwem ich głębokiego patriotyzmu, który w ogromnym stopniu zjednoczył Ukraińców w ich walce o niepodległość swojego kraju. To przykład dla nas Polaków, że patriotyzm nie jest pustym frazesem, nic nieznaczącym słowem. To wartość ponadczasowa, jednocząca społeczeństwo, dzięki któremu istniejemy jako państwo i naród, a nie wspólnota plemienna. I dlatego ten patriotyzm winniśmy zawsze manifestować i okazywać. Szanowni Państwo, w imieniu rodzin pomordowanych dziękuję wszystkim tu obecnym za udział w tegorocznych uroczystościach i wyrażam jednocześnie głęboką nadzieję, że w przyszłym roku, właśnie w poczuciu spełnienia patriotycznego obowiązku, spotkamy się w tym miejscu, by uczcić kolejną rocznicę tego najbardziej tragicznego wydarzenia w historii naszego miasta. Dziękuję.